Hej, dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie pilarkę Verke i tak na szybko przekartkujemy instrukcję obsługi. Głównie chodzi mi o główne parametry techniczne tej pilarki. Także parametry techniczne tutaj były chyba niedaleko, tak już są. Jeśli chodzi tutaj o te kopie tych gałęziówek, yy, powiedzmy Echo dwadzieścia pięć jedenaście, no to tutaj główne, takie najbardziej dostępne, yy, to jest właśnie ta moja Verke V dziewięćdziesiąt tysięcy pięć, a także Demon teraz wypuścił takie właśnie gałęziówki yy, na tej konstrukcji oparte. Yy, jeszcze łatwo dostępny jest Riwall. No i oczywiście Hecht dziewięć dwa cztery R. Tutaj spróbuję Wam wrzucić jakieś zdjęcia tych maszyn. Tutaj Verke podają stosunek oleju w mieszance dwadzieścia pięć do jednego, jak to w Chińczykach. I co tam? A, tutaj podziałka trzy ósme w tej pilarce jest. Yy, prowadnica tu jest dwunastocalowa i z tego, co tutaj już udało mi się zauważyć, to po prostu no ta Verke, tak jak tutaj na innych filmach było widać, no podskakuje, tak samo Hechcik podskakuje na tej dużej prowadnicy, a jak widzimy w Demonie jest prowadnica dziesiątka, tam, no tam wcześniej było pokazane, chociaż nie do końca, bo tutaj na jednym z filmów na internecie widziałem, że znowu Demona można dostać z prowadnicą od Katy, ta, też dwunastką. Yy, czyli tutaj można powiedzieć, że Demona, jak się nam poszczęści, można dostać z prowadnicą dziesiątką, yy, po prostu taką do rzeźbienia w drewnie. I jeszcze Riwall. Riwall też ma taką właśnie fajną prowadnicę i na łańcuchu yy, jedna czwarta. I myślę, że to bardzo fajne rozwiązanie do takiej małej pilareczki. Co tutaj jeszcze mamy w instrukcji? Jak to w instrukcji? No w innym filmie się tutaj tym zajmiemy. Aha, prowadnica. A to jeszcze może wrzucę Wam zdjęcia prowadnicy. Tutaj tego mojego egzemplarza. Prowadnica ma otwór do smarowania. I on tutaj, ten otworek jest w takim miejscu takiego czarnego rysunku. <laughs> Jest mało widoczny, ale jest. I należałoby go smarować. No i co tutaj już po angielsku? To samo co po polsku. I po prostu, aha, tu jeszcze producent. Można sobie jeszcze raz przeczytać.
No i co jeszcze? Aha, karta gwarancyjna. No, u mnie niewypełniona. No jeśli chodzi tutaj o tą moją werkę, pamiętajmy, bo to moja to jest drugi wypust. I tutaj półtora konia jest deklarowana. W tamtych maszynach innych, oczywiście w Demonie, z tego co pamiętam, też jest chyba półtora konia. Hecht ma jeden koń, Riwall nie wiem, bo nie znalazłem tego. I tutaj obroty maksymalne jedenaście tysięcy obrotów na minutę. I tutaj właśnie też jest, jeśli to są te same silniki, to jest mała rozbieżność. Może ktoś powie, jakie obroty są w instrukcji Hechta. Bardzo bym był ciekaw. Może by ktoś napisał w komentarzach. I tutaj obroty biegu jałowego dwa tysiące siedemset, trzy tysiące czterysta. No, tak to wyglądało w mojej, zaraz pokażę. Tutaj też ciekawostką są obroty biegu jałowego. dwa tysiące siedemset, trzy tysiące czterysta, tutaj podaje nam producent. No i moja była ustawiona, powiedzmy, no prawie, prawie, prawie zmieściła się w normie. Oczywiście zmniejszyłem trochę te obroty jałowe, bo tutaj później jeszcze ciąłem, ale nie mam tego niestety na filmie. No i tak na zakończenie, jeśli posiadacie jakąś kopię, którąś z tych wymienionych, właśnie tych gałęziówek chińską, napiszcie w komentarzach, jakie macie obroty maksymalne i jak się Wam pracuje tymi maszynami, czy są jakieś awarie i tak dalej. Moja, jak widzieliście, jest jak na razie działa, odpala i także jeszcze, aha, jeszcze ma, można powiedzieć, tutaj rozrusznik, szarpak <laughs> dosyć twardy. Pozdrawiam, dzięki za wysłuchanie, cześć wszystkim. O, ale dała dymem. Teraz załapała to. Wyłączamy ssanie, obroty mamy podwyższone.